Siemano YouTube, w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak przebiegł mój sezon startowy, co poszło nie tak i jakie są kolejne plany. Zapraszam do oglądania. Sezon startowy rozpoczynałem od Strzegomia, to była kamienna rzeźba, zarazem to były eliminacje do Arnolda, a Arnold to były moje docelowe zawody, więc tam chciałem wynieść życiówkę. W Strzegomiu był cel taki, że się po prostu zakwalifikować, bo miałem trzy starty pod rząd, w sensie trzy weekendy. Tak z grubsza już wam nakreślę, że po prostu się nie wyrobiłem z docięciem. Eee, ciągle miałem tylko nadzieję, że a może jeszcze zejdzie, może wiecie, woda troszeczkę siedzi, może ta forma się poprawi, ale okazało się, że to nie była woda, tylko jeszcze siedziało trochę fatu, no to troszeczkę więcej niż trochę. Podczas przygotowań też nagrywałem dla was materiały, tutaj miałem yy, ponagrywane, jak się pakujemy, co należy zabrać, co się fajnie przyda podczas zawodów i w ogóle. Ale skończyło się tak, że tego nie zmontowałem, zajechaliśmy do Strzegomia, ja już wiedziałem, że to po prostu, no to forma się nie poprawi. Yy, do tego miałem jeszcze strasznie ciężki peak week, ale to to już nie będę się wdrabiał w tematy, bo nie chcę się usprawiedliwiać. Yy, tak jak na Instastory wcześniej opowiadałem, że to były troszeczkę sprawy rodzinne. Więc no, no to ten peak week też nie pykł, ale no, <laughs> nie oszukujmy się, kurwa, nie były docięty. W Strzegomiu miałem tylko jedno wyjście, bo to było ogólnie open i tylko top sześć wchodziło, więc ja po jednym wyjściu nie wszedłem do finałowej szóstki. Z automatu się zabrałem, pojechałem i, i tak się u mnie skończyły zawody, więc nawet nie miałem co wam przegrywać na backstage'u i no tak jakoś wyszło. Jak wróciłem, to no nie powiem, mega to przeżyłem, z, wziąłem to na klatę, bo to były moje pierwsze zawody, gdzie nawet nie wszedłem do top sześć, mimo że tamte starty były moimi pierwszymi startami i zawsze miałem te przynajmniej top trzy albo na Mistrzostwach Świata była o szóste miejsce, co i tak byłem mega zadowolony z tego, bo to był pierwszy sezon, szóste miejsce na świecie i wiecie, nagle taki bam, uderzenie z rzeczywistością i nawet nie wchodzę do finałowej szóstki. Yy, wszystko przeanalizowałem po drodze, zajechaliśmy do domu, mieliśmy sześćset kilometrów, ja z automatu, jak przyjechaliśmy, usiadłem na rowerek i kręciłem cardio. Od tamtego momentu nawet nie docinaliśmy nic, bo później były mistrzostwa, yy, nie, przepraszam, był Puchar Polski, bo na Mistrzostwa Polski nie wychodziłem. Był Puchar Polski, czyli był jeden tydzień, był Strzegom, później kolejny tydzień był Puchar Polski i ja nawet nie robiłem żadnego już peak weeka, tylko ciągle docinaliśmy. Yy, nie robiłem żadnego też ładowania, bo postanowiliśmy, że będę na yy, tą, tą się starał jeszcze tą formę doszlifować na Arnolda, więc ciągle kręciłem cardio, nie robiłem ładowania, a na Pucharze Polski udało się zdobyć szóste miejsce, co uważam, że było fajne, bo no mówię, nawet nie robiłem peak weeka, nie robiłem ładowania.
Tylko ciągle byłem w deficycie, więc było bardzo spoko. Z formy na Arnoldzie już byłem zadowolony, tylko tam no naprawdę był mega, mega wysoki poziom. Odstawałem z tym docięciem, zwłaszcza bo rozmiarami, i to jestem zadowolony z tego, że chociaż rozmiarami nie odstawałem, więc poprawić prezencję sceniczną, poprawić docięcie jestem jeszcze w stanie zrobić, więc dużo bardziej liczę na ten sezon. Jak wróciłem, byłem podłamany, bo się cały rok szykowałem, chociaż i tak wziąłem to na klatę, nie szukałem nigdzie wymówki, nie zawsze skręciłem wszystkie jednostki cardio, nie zawsze robiłem daną ilość kroków, nie zawsze przytrzymałem idealnie michę, więc winę szukałem tylko w sobie i wyciągnąłem wnioski. Jak wróciłem, to miałem w głowie to, żeby jeszcze wystartować. Myślałem może, by rzucić się na Mistrzostwa Świata, ale z Piotrkiem postanowiliśmy, że to będzie bez sensu, bo tylko będę się bardziej zarzynał, robić formę, lepiej będzie odpuścić, się skupić na kolejnym sezonie. Ten sezon masowy jest delikatniejszy, bo w tamtym roku na masie ważyłem dziewięćdziesiąt pięć kilo na końcu masy, a teraz bazuję na dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu dziewięciu. Dużo lepiej się czuję na takiej kaloryce, dużo lepiej się czuję na takim poziomie tkanki tłuszczowej, a i tak zbytnio już tego mięcha praktycznie nie dołożę, więc skupiamy się tylko na tym, żeby poprawić takie detale, jak na przykład trzymanie brzucha, ten brzuch yy, najszerszy, delikatnie starać się pociągnąć w dół, ogólnie prezencję sceniczną ciągle szlifuję, więc no takie detale. I w tym roku będę chciał przestartować wszystkie sezony, w sensie najważniejsze zawody, jakie są na wiosnę, na lato i na jesień, czyli teraz będę zaczynał od Mistrzostw Polski. Będę celował, żeby chociaż zgarnąć te top trzy na Mistrzostwach Polski. Wiadomo, no jedzie się po medal, po pierwsze miejsce, ale z top trzy i tak będę zadowolony. Generalnie będę się teraz jak najbardziej skupiał na Mistrzostwach Europy i Mistrzostwach Świata. Mam nadzieję, że może uda mi się zdobyć, pojechać z kadry A, aczkolwiek nawet jakbym pojechał teraz, miał jechać z kadry B, to i tak w tym roku sobie postanowiłem, że Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata muszę zaliczyć. I nawet dokładnie nie mam jeszcze obranych, jakie mam starty. Wiem, że będę siedział na dosyć niskim poziomie tkanki tłuszczowej. Ja się na takim poziomie bardzo dobrze czuję i tylko będę jedynie docinał na zawody. Głównym też błędem, jaki zrobiłem w tamtym sezonie, to że miałem trzy starty pod rząd. Nie byłem w stanie poprawić tej formy, tylko wiecie, jak na przykład no nie wyrobiłem się na te pierwsze zawody, kolejne były za tydzień, a kolejne jeszcze za tydzień. Teraz będę chciał to rozłożyć w czasie, że na przykład będę wiedział, że okej, tutaj się nie, robi, nie wyrobiłem, muszę dać troszeczkę więcej czasu. I nie chcę tak stawiać wszystkiego na jedną kartę, tylko na spokojnie sobie przestartować cały sezon. To w sumie byłoby na tyle i mam nadzieję, że kogoś to zaciekawiło. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Elo!